Witam Was już w trzecim odcinku serii Pora na przygodę Margonem. Wcześniej była inna nazwa, była nazwa to e, Przygody z Margonem, <clears throat> ale postanowiłem to zmienić, ponieważ mam e, dobry humor. Hehe, nie, żartowałem. Po prostu e, większość graczy ma właśnie e, Przygody z Margonem, Przygoda Margonem i tak dalej. A więc ja postanowiłem, że będzie coś innego. Dobra, zrobiłem takie krótkie cięcie, ponieważ stwierdziłem, że nie ma sensu nagrywać tej drogi, bo jest trochę długa. Yy... Dam na auto, dam na auto. Jeszcze nawet nie lepo. Dobra. Yy, tutaj jest lepszy exp i nie ma red mapki, a więc tutaj jest lepiej. Yy, tam mi się nie, nie opłaca, że tam jest jeden, ale za to po drodze jest dwóch. A, dobra, będziemy trochę skin. Yy, moim zdaniem to nie ma sensu nagrywać yy, całej drogi, skoro jest taka długa, co niektórzy marnują tylko czas. Dlatego ja postanowiłem trochę skrócić, ale nie skróciłem długo, dlatego teraz robię cięcie i widzimy się już yy, u mulusów. Dobra, tu już się zaczynają niby mulusy. Yy, mamy już pierwszą grupkę. Nie wiem, czemu są mulusy, skoro wyglądają jak zulusy, ale dobra. Po prostu taka, taka sytuacja. Yy, dobra. Wkurza mnie takie coś, że yy, powiedzmy ktoś na YouTubie tam zobaczył, że ktoś coś powiedział, powiedzmy tak jak Igor Ignacy, prawda, tam yy, no nie wiem, coś tam powiedział i od razu już przychodzę na podwórko, już powtarzają jego tekst. Tak samo jak powiedzmy z tym, z Isamu. Isamu powiedział o luju, już chodzi po Warszawie, o luju, o luju, o luju, o luju. No ludzie, nie umiecie wymyślić własnych tekstów? No rozumiem, ja też powtarzam, ale nie tak często. Idą, idą po podwórku, jest normalnie i nagle o luju, o luju, o luju. I tak dziesięć razy dziennie. Yy, znaczy dziesięć razy przez godzinę. <laughs> Sorry, pomyliło mi się. Yy, dobra, mamy siedemdziesiąt procent, a więc zaraz będzie kolejny level. To już będzie drugi level w tej edycji Pora na przygodę. Yy, tutaj powinna być jedna grupka, ale jej nie ma, bo nie stać. Haha, żartowałem. Tutaj jest najlepsza grupka, która e, znajduje się na tej lokacji. Jest to grupka, jak dobrze pamiętam, to chyba czterech. Dawno nie byłem, nie grałem na takim levelu dawno. Dopiero teraz zaczynam, a więc e, jak Mówię. Jeżeli coś robię źle, to możecie napisać. A, i przy okazji, jak już jestem i nagrywam, to możecie podawać w komentarzach jakąś fajną muzykę, jakieś remiksy najlepiej, właśnie do nagrywania, bo mi się już prawie skończyły. Tam jeden, tu elitka powinna być. O, dobra, elitka jest tu i tu. Dobra, um, idziemy chyba jeszcze sobie naokoło, bo tutaj jest ich strasznie dużo. Znaczy strasznie dużo, ogólnie jest ich wiele. <laughs> Dobra, jedziemy dalej. Coś mi się skojarzyło. Wiele. E, czekamy na tą grupkę tutaj jakiś trzy zero. Ja na trzy zero ogólnie będę siedział jeszcze na zbirach, bo tam jest y, dobre expo. No, no, możesz, możesz, możesz spać. Dobra. Zmordowałem trochę tych potek, miałem ich od zawalenia. I to tak serio, miałem ich tak dużo, że mi się prawie w torbie nie mieściło, bo wczoraj poszedłem sobie na niby zwykłą wyprawę, która się zakończyła po dwóch godzinach. No ale dobra. E, tutaj będzie chyba jedna grupka, z tego co pamiętam. Tutaj, no, no, no. No, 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 no. <laughs> To też. Od Igora. Idziemy na pizzę. No, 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 no. No. Ostatnio do kolegi. Idziesz na pizzę? A ten no, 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 no. Każdy po prostu ma na to szarpę. No, ludzie, weźcie, naprawdę. Mnie to takie coś denerwuje, że ktoś jakiś e, e, youtuber powie coś i nagle już wszyscy to powtarzają, tak samo jak Igor. Igor sobie ściągnął jakiś tam tekst, no, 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 no i potem wszyscy już chodzą i no, no, no i tak pół dnia. No i to jest po prostu dla mnie bez sensu, no bo chodzisz po całym podwórku i przez pół dnia, no, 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 no to to jest bez sensu, no. Bez kitu. Dobra, mam już prawie dziewięćdziesiąt procent. Nagrywam sześć minut. No to już jest dobrze, bo jeszcze mnie nie dedli. Już jakbym był na Zulusach, to już dawno bym leżał ze cztery razy, ale dobra. A, i mam dla was screena z tym palkiem, co się biłem. siedemdziesiąt dziewięć procent miał po walce ze mną.
Yy, bym wygrał, ale zawalił mi cios krytyczny, no i było trochę ciężko. Yy, a jeszcze to było, że przywracał sobie życie, tak jak tutaj macie sto siedemdziesiąt sześć. Yy, I tak się złożyło, że akurat życie siedemdziesiąt dziewięć, a ja mam siedemdziesiąty dziewiąty level, więc zbieg okoliczności, no bo ja nie sądzę. Yy, I mamy miecz gula. Dobre, dobre. Yy, lecimy dalej. To już to mogę zamknąć. Yy, global. Byłem na globalu, ale nie ma nic ciekawego. Yy, najlepsze było, jak wbijam sobie stoloka, to znaczy z tego stoloka. O, już dzisiaj dwie legi padły. Wbijam sobie z kotołaka, patrzę, coś tam piszą. Ja wbijam na S S A, patrzę lega, wbijam na globala lega. Więc taka kolej rzeczy. Ale taką legę to biłem chyba przez was dwanaście razy i nie lotno, nie lotnąłem nic. Żadnego hera, żadnej legi. Po prostu mi to nie idzie. Mi padają zwykle unikaty albo zwyklaki. Tak jak sami widzieli, widzieliście na pewno na globalu, że niby chodzę po tych alkoholach, chodzę po tych elitach, po dwójkach. No i nic. Jedyne co lotłem to Wari, z Wari Krugera na młodym Johnem. Jeszcze przed tym jak go straciłem. To lotło mi hero na baga, który i tak nie było moje, bo no niestety mag był w G R P, no ale co poradzisz. Yy, był taki ziomek w Werbin, jak dobrze kojarzę, co właśnie chciał te kły, co mi teraz często padają. I dał dziesięć ka za sztukę, a miał ich chyba dwanaście, no to na taki układ to ja bym mógł pójść, że za jedne kły, które latają w ciągu no mało czasu trzeba, żeby padło takie gunwo, bo to naprawdę jest gunwo. No i ludzie to sprzedawają po dziesięć, po dwadzieścia ka i mnie to dziwi, no bo to jest takie niby yy, nierealne, ale to leci. Naprawdę dobry zysk z tego kiedyś będzie, jak jeszcze tak zrobię parę questów. O, tam już się wszystko wzięło, zrespiło, a ja sobie siedzę i gadam tutaj o jakiejś pierdole. Dobra, zrobię cięcie i widzimy się za chwilę. Dobra, to jest ta chwila. Właśnie teraz dobijemy sobie dwudziesty szósty, siódmy level. I teraz idziemy sobie oczywiście na te dwie elity, ale nie wiem, czy je dednę. Chociaż na auto i tak mi trochę dużo zabierają, a ich jest czterech. To najpierw spróbuję tego maga elitę, bo z niego lota hero. I to zajebiste hero.
No i chyba dednę nawet, nie zdążę go zabić. Się wkurwię. O nie, patrz, jest, udało się! Ktoś mi ma energię zniszczył. O, ty fiucie. Dedaj. No, widzieliście wy to, żebym miał energię? Nie, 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 nie. Dobra, to nic. Dziękuję za obejrzenie i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.